Cześć widzowie, ja jestem Michał, a to jest kanał Cyna i Ołów. W dzisiejszym odcinku opowiem wam, jak przygotowuję łuski do ponownej elaboracji, do strzelania z karabinu S T G W pięćdziesiąt siedem, czyli z karabinu, który był regulaminowym wyposażeniem armii szwajcarskiej. Ten karabin, jak niektórzy pewnie widzieli na niektórych z moich odcinków, traktuje łuski po wystrzeleniu w bardzo charakterystyczny sposób. Tutaj możecie sobie zobaczyć, jak wygląda łuska, która została strzelona ze S T G W. No oprócz tego, że ma to charakterystyczne wgięcie tutaj, które powstaje w jej czołowej części, to to wynika z takiego pierścienia, który jest w komorze. Ta, ta powstanie tej deformacji to jest rodzaj takiej amortyzacji, która przy pracy tego karabinu, przy strzelaniu ogniem ciągłym ma za zadanie zmniejszać prawdopodobieństwo odbicia się czoła zamka od komory. Więc to jest to zagniecenie. Tutaj oczywiście widzimy ślady po, po ryflowaniu, które jest wewnątrz komory, które ma za zadanie część gazów odprowadzić w tylnym kierunku. No i oczywiście, jak widzicie, łuski są koszmarnie wręcz zakopcone. Na nich niestety te osady prochowe są bardzo znaczne. No i tutaj jest taka od razu uwaga na samym początku, że pozostawienie tych łusek po strzelaniu w stanie takim niewyczyszczonym, no niestety powoduje, że, że to biedne brasiwo po prostu się odbarwia, zostają dosyć trudne plamy na nim, takie trudne do usunięcia. Z punktu widzenia technicznego do strzelania to niespecjalnie jakby robi nam tutaj krzywdę, natomiast no, łuski są po prostu brzydkie, tak jak widzicie. Natomiast również z tego względu, że jest to kaliber i broń wymagająca i przed strzelaniem no, pasowałoby zrobić dosyć dokładną inspekcję stanu tych łusek, to chociażby z tego względu wartałoby dokładnie je umyć i przygotować. Ja wam opowiem dzisiaj, jak ja to robię, jaki sobie wymyśliłem patent. Dla porównania jeszcze pokażę wam, jak wygląda łuska tego samego kalibru, ale odstrzelona z Repetiera K trzydzieści jeden. Tutaj, jak widzicie, ona jest w zasadzie wzorowo błyszcząca, nie ma absolutnie żadnych śladów na niej. Ta łuska ma oczywiście tutaj jakieś drobne deformacje szyjki, ale to oczywiście za pomocą bushing w, w matrycy bez problemu sobie z tym poradzi, więc, więc to nie jest jakby w ogóle zagadnienie. Natomiast co ciekawe, jeżeli spojrzymy sobie na taką łuskę strzeloną z Repetiera, a łuskę strzeloną z S T G W, zobaczymy, że łuski strzelane z karabinu, które były przeładowywane ręcznie w komorze, mają bardzo wyraźne wybulwienie tutaj w dolnej części. To Na, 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 mój, na moje oko i na moje doświadczenie nie dyskwalifikuje ich z użycia, zwłaszcza że ja takich łusek testowo parę sztuk zaelaborowałem i strzeliłem z nich, więc tutaj oczywiście matryca sobie z tym radzi. Natomiast łuski strzelane z S T G W nie mają tego efektu lub też ten efekt zaznaczony jest minimalnie, czyli, czyli tak naprawdę zobaczcie, dzięki temu, że, że konstrukcja komory i sama zasada działania karabinu, czyli opóźniony, opóźniony rolkowy odrzut, ten przedmuch gazów prochowych w kierunku tylnej części komory powoduje, że de facto różnice ciśnienia pomiędzy łuską i otoczeniem są mniejsze, w związku z czym łuska jakby mniej pracuje, poddawana jest w S T G W mniejszym obciążeniom. Tutaj ewidentnie te łuski, które są na stałe zaryglowane w komorze, no po prostu puchną nam to w tej tylnej części. Także to są takie, takie drobne niuanse, które wiążą się z, z pracą tej łuski w różnych rodzajach broni. Natomiast ja oczywiście łuski z Repetiera sobie trzymam, że tak powiem, jako żelazną rezerwę. Czasami coś z nich jako referencję sobie zaelaboruję. Natomiast najbardziej interesuje mnie doprowadzanie do stanu porządku tych łusek z M pięćdziesiąt siedem. Jak to robię? Otóż łuski te w miarę możliwości jak najszybciej po przyjściu ze strzelnicy staram się je najpierw oczyścić zewnętrznie tutaj z tych nalotów takich, które nazwijmy to w łatwy sposób można je usunąć. Ja to robię albo za pomocą, po prostu biorę szmatkę nasączoną spirytusem albo benzyną i po prostu je przecieram. To też usuwa resztki jakichś tłuszczy, ewentualnie smarów, które tam się mogły znaleźć po strzelaniu, dlatego że oczywiście zatłuszczona łuska będzie się gorzej poddawała chemicznym próbom czyszczenia, a taką właśnie, takie właśnie czyszczenie im funduję, mianowicie kąpię je albo w niezbyt stężonym roztworze kwasku cytrynowego, albo po prostu w zwykłym occie. Jeżeli to jest ocet dziesięcioprocentowy, to zauważyłem, że on w pełnym stężeniu nierozcieńczony jakby jest nieco zbyt agresywny. Powoduje takie, on, on po prostu dosyć agresywnie powoduje trawienie cynku i pozostają takie, nie wiem, czy tutaj to widać, to jest na przykład łuska, która była nieco zbyt agresywnie potraktowana zbyt stężonym roztworem. Tutaj w jej końcowej części być może widzicie takie, że ona przybrała taki wręcz miedziany kolor. To jest miejsce, gdzie po prostu tego cynku zostało wytrawione więcej. Nie jest to pożądany efekt, dlatego ja w tej chwili już jakby stosuję taką miksturę, że dziesięcioprocentowy ocet rozcieńczam wodą w stosunku pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i takim roztworem, ewentualnie jeżeli to jest ocet pięcioprocentowy, no wiadomo, ci co chodzili na, na matematykę są w tym lepsi ode mnie, to na pewno już sobie szybciej policzyli, że też będzie dobry. I kąpię je w takim roztworze. Ta kąpiel nie trwa długo, dlatego że ja wrzucam je do tego roztworu na maksymalnie trzy cztery minuty. One dłużej tam nie leżą. Natomiast i, i to jest jakby część procedury, myślę, że powszechnie stosowana przez wielu elaborantów. Natomiast później wypracowałem sobie jeszcze jedną rzecz, która myślę, że może być interesująca, mianowicie ja przed wyjęciem łusek z roztworu zobojętniam go, dlatego że zauważyłem, że łuski wybielane w kwasku albo w occie, niestety pomimo bardzo dokładnego płukania, gdzieś tam drobinki, kropelki tego kwaśnego roztworu potrafią w łusce pozostać, szczególnie w jej wewnętrznej części. I po prostu później, badając taką łuskę endoskopem, odkryłem, że, że w środku narastają mi po prostu kryształy tlenków miedzi, tlenków cynku, takie zielonkawe wykwity. I to niestety oznacza, że pomimo szczerych chęci płukania, suszenia, nie udało mi się tego kwasu stamtąd całkiem usunąć i po prostu on w warunkach wilgoci, nawet z powietrza, powoduje dalej korozję tej łuski. I teraz, żeby temu zapobiec, ja ten roztwór przed wyciągnięciem łusek zobojętniam go za pomocą zwykłej kuchennej sody oczyszczonej. Dosypuję jej do roztworu tyle, że do momentu, w którym przestanie pienić, przestanie się wydzielać dwutlenek węgla. Wsypanie tej sody ma dodatkowy efekt w postaci intensywnego, silnego pienienia się roztworu, odrywanie się bąbelków gazu i jeszcze dodatkowo te łuski w jakiś sposób oczyszcza. Jeżeli ktoś chce, może dodać tam jakiegoś detergentu, to wtedy mu się jeszcze będzie to pienić bardziej. Natomiast ja tego nie robię, czyli pięcioprocentowy roztwór octu i po trzech czterech minutach soda oczyszczona do momentu zneutralizowania całego kwasu i oczywiście jeszcze nieco mieszam, potrząsam tym roztworem. Tutaj, jak widzicie, już te tlenki, które były na powierzchni tych łusek, zostały skompleksowane do, do postaci jakiejś tam soli kwasu octowego, tak wnoszę. I częściowo przeszły do roztworu, natomiast trzeba pamiętać, że część z nich w postaci takiej miękkiej, ścieralnej postaci wciąż może być na łuskach. I to widać na przykład na kryzach, które po wyjęciu z roztworu jeszcze warto przetrzeć, po prostu przesunąć po nich szmatką, bo na kryzie jeszcze tego czarnego, czarnego osadu dosyć sporo zostaje. No i następnie łuski są przeze mnie suszone, po wypłukaniu ich oczywiście dokładnym. Wkładam je do piekarnika na dwadzieścia minut na sto pięćdziesiąt stopni, tak żeby odparować z nich resztę wody. No i to właściwie jest koniec. Takie łuski po takim opracowaniu, tak jak widzicie, no wyglądają diametralnie lepiej od tego, od tego, jak wyglądały po wyjęciu ich z karabinu. Tutaj po lewej stronie macie łuski już po czyszczeniu, to po prawej to czarne, to są łuski, które z, z, z kąpieli, a to są łuski po odstrzeleniu. Także różnica jest diametralna. Można by powiedzieć, jeszcze się przyczepić, że jeszcze gdzieś tutaj być może zostają jakieś delikatne zmatowienia, jakieś, jakieś odbarwienia lekkie. Natomiast ja się tym specjalnie nie przejmuję z jednej przyczyny, ponieważ ja i tak formatuję je na pełnej długości matrycą, to jest, to jest akurat wgięta, to nie. Natomiast te łuski i tak muszą zostać dosyć brutalnie jeszcze przeformatowane i tak naprawdę po przejeździe matrycy, tak jak widzicie, mamy idealnie właściwie czystą, błyszczącą, gładką łuskę. Oczywiście z tym charakterystycznym zagnieceniem, które, które nam akurat tutaj już w tym procesie nie przeszkadza, przynajmniej na tą niewielką ilość, którą ja przetestowałem. Będę oczywiście strzelał jeszcze więcej z tych łusek i na pewno jeżeli będę miał jakieś uwagi i zastrzeżenia, to wam o tym powiem. Natomiast na ten moment wygląda na to, że, że przygotowanie tych łusek do ponownego strzelania nie jest problemem. Większym problemem wydaje się niestety, że przy wyrzucie, tak jak tutaj widzicie, część z tych łusek niestety jest wginana. To nie są jakieś bardzo poważne denty. Tutaj, tak jak widzicie, jest takie wgięcie. Ona niestety o krawędź okna wyrzutowego, które w S T G W jest krótsze niż nabój, krótsze niż łuska właściwie nawet. Uderzają gdzieś tam o części karabinu, więc ja jeszcze te łuski będę musiał poddawać jakiejś tam selekcji. Natomiast po takim chemicznym czyszczeniu i następnie formatowaniu, ja formatuję je, niestety okazało się, że smar taki, który mam specjalizowany do, do elaboracji, szczególnie w wyższych temperaturach, nie daje sobie rady, w związku z czym smaruję je po prostu zwykłym, takim opartym na produktach naftowych jakimś smarowidłem. Później oczywiście niestety trzeba je dosyć dokładnie z tego umyć, żeby nie zanieczyścić spłonek ani prochu. No i końcowy efekt tej roboty jest taki, jak tutaj widzicie, czyli chemia plus mechanika i łuski z S T G W wyglądać będą tak. To wszystko w tym odcinku. Pozdrawiam, cześć.